Dzień dobry, jest wtorek, 16 marca, minęła godzina 14. Mateusz Kaczmarek, zapraszam do studia Lotto. Wieczorem czekają nas pierwsze w tym tygodniu losowania gier Lotto oraz Lotto Plus, czyli będzie okazja, by powitać nowych Lotto milionerów. W tym roku ten tytuł trafił już do 9 graczy. Największą wygraną spośród nich może się pochwalić Lotto milioner z Białobrzegów, który trafił szóstkę w Lotto wartą prawie 22 miliony złotych. Gratuluję zwycięzcy. Dodam, że w Lotto, jak i Lotto Plus można grać na stronie lotto.pl oraz w aplikacji na smartfonie. Tak samo jak w Multi Multi i Kaskadę. Na losowania tych gier zapraszam już teraz, a na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. Miliony są też do wygrania w Multi Multi. Na przykład wybierając grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę, przy typowaniu 8 liczb można wygrać 1 300 000 złotych, a przy typowaniu 10 liczb aż 25 milionów złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 56, 63, 45, 72, 69, 39, 51, 55, 76, 5, 12, 25, 40, 23, 47, 79, 28, 27, 26, 50. Liczba 50 jest plusem.
Zwycięzca dzisiejszego losowania Lotto będzie miał spory powód do radości, bo ma szansę wygrać nawet 14 milionów złotych. Z kolei w Lotto Plus do zdobycia będzie 1 000 000 złotych. Żeby zagrać o ten milion, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu Lotto. Powodzenia w wieczornych losowaniach. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 16, 2, 22, 20, 1, 3, 4, 8, 6, 18, 14, 15. Ze wszystkich gier Lotto największe pieniądze są do zdobycia w Eurojackpot. Wygrana pierwszego stopnia może być warta dziesiątki, a nawet setki milionów złotych. W najbliższym losowaniu Eurojackpot do wygrania będzie 45 milionów złotych. O te miliony mogą też Państwo zagrać systemem. Można to zrobić również przez internet. Mieć na koncie okrągły milion złotych i dowolnie nim rozporządzać to marzenie wszystkich graczy. Miliony są do zdobycia nie tylko w grach liczbowych. W najnowszej zdrapce Pensja Bankiera do zdobycia jest okrągły milion złotych oraz inne atrakcyjne wygrane niższych stopni. Na przykład 3 po 40 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 21 milionów 700 tysięcy złotych. A więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady, a zacznę od Multi Multi. 56, 63, 45, 72, 69, 39, 51, 55, 76, 5, 12, 25, 40, 23, 47, 79, 28, 27, 26, 50. Liczba 50 jest plusem.
Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych i żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście do takich 12 liczb. 16, 2, 22, 20, 1, 3, 4, 8, 6, 18, 14, 15. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, zawsze można zagrać o 2 miliony złotych w Superszansie. Numer Superszansy znajdą Państwo na kuponach wybranych gier Lotto, a jego aktywacja kosztuje tylko 2 zł. Oto szczęśliwy numer. 3, 3, 4, 9, 4, 6, 8. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w wieczornym studiu Lotto. Zbliża się Międzynarodowy Dzień Szczęścia. Z tej okazji zachęcamy do zakupu naszych gier liczbowych i zdrapek. Na szczęście. Przypominam, że większość gier Lotto mogą Państwo grać online na lotto.pl i w aplikacji na smartfonie. Powodzenia! W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale widzimy się już za kilka godzin podczas wieczornych losowań. Początek o godzinie 21:50 na antenie TVP3. Do zobaczenia.
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to MC Drapak. Drap nas wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.
Jest wiele sposobów na wygraną. W nowej grze Szybkie 600 co 4 minuty masz szansę na wygranie 600 zł wypłacanych co tydzień przez okrągły rok. Jak grać? To proste. W kolekturze, w sklepie lub w kiosku wypełnij blankiet. Wybierz 6 liczb z 32 i skreśl je w polu gry lub zdaj się na los i zagraj na chybił trafił. Możesz też zwiększyć stawkę. Jeśli zwiększysz ją 10 razy, możesz wygrać nawet 6000 zł wypłacane co tydzień przez cały rok. Twoje liczby mogą wziąć udział nawet w 50 kolejnych losowaniach. Dodatkowo przed każdym losowaniem dowiesz się, do którego z 5 stopni wygranej będzie doliczona premia. Stopień wygranej z premią wskazuje czerwony znacznik na kole. Jeśli wskaże kumulację premii, to jej wartość powiększy pulę premii w następnym losowaniu. Premia będzie rosła aż do momentu, kiedy padnie wygrana w stopniu, do którego premia jest przypisana. Wróćmy teraz do losowania. Jeśli premia została przypisana do stopnia pierwszego, a twoje liczby okażą się szczęśliwe, to do twojej wygranej doliczymy jednorazową premię wypłacaną od razu. Zachowaj kupon i sprawdź swoją wygraną w kolekturze lub na lotto.pl. Graj w punktach Lotto.
Gdzie okiem sięgnąć. I tam, gdzie cię poniesie. Na wozie i pod wozem. Z pierwszą miłością i z miłością życia. Graj w Lotto gdzie chcesz i kiedy chcesz, a gdy wygrasz, damy ci znać. Graj także na lotto.pl.
Dzień dobry. Chciałem panu podziękować.
Ale za co?
Za to, że pan gra. Grając w Lotto, wspieramy polski sport.
A mogę prosić o autograf?
Pewnie.
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.
Jeszcze 5 minut.
5 minut. Tyle wystarczy, żeby wygrać w Keno.
Baśka?
Jak?
A może jeszcze 5 minut?
Keno. Co 5 minut wygrana.
Zacznij dzień od kawy i Mini Lotto. Każdego dnia możesz wygrać nawet 300 tysięcy. Graj w punktach Lotto.